Witam was, widzowie, z tej strony Kaczka. Dzisiaj będę sobie oglądać jakieś takie śmieszne filmiki i mam trzy serca. Kupiłem sobie trzy serca na czarnym rynku, nie chcę się chwalić. Jeśli przegram, to umieram. Hej, pi. Okej. Pierwszy filmik.
Spróbuj się nie zaśmiać podczas oglądania tego filmu. Dziś mam dla ciebie wyzwanie.
Ale to jest AI w ogóle.
Zasady. Jeśli się zaśmiejesz, przegrywasz. Będą dwa poziomy. Łatwy oraz trudny. Zacznijmy od łatwych.
Okej. Co to jest też człowiek? Jakieś dziwne oczy.
The pearl all around the world. I like the girl.
<laughs> O nie, zaśmiałem się. Dwa życia, trzy w jedno, haha.
Czy to było dla ciebie łatwe?
What the hell?
Teraz czas na poziom trudny.
No to co? Ja się zaśmiałem przez przypadek. Oho. Czemu to ma taki gówniany klimat? No, w sensie toaletowy. Muszę to oglądać. Czemu muszę to oglądać? Czy to będzie tak cały czas? Tak, nie. <laughs> Coś innego. On jest, to jest fajne wejście, to jest akurat śmieszne.
โอ้โหสวย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
To jest prawda. No, no serio, on tak zrobił, on tak robił generalnie. O kurde. Nie, czemu to taki gówniany klimat? Oh no.
Aha, okej.
Stop it, please.
Stop it, please.
Arrête ça, s'il te plaît.
Arrête ça, s'il te plaît.
Detente, por favor.
Detente, por favor.
やめてください。
Okej, rozumiem. O nie, zaśmiałem się!
Mettilo giù. Ma il film è finito.
Mam jedno życie.
Mettilo giù! No!
¿Cómo se dice diarrea en África?
Czemu grałem języku
Abunda la caca.
Stop. Ah.
Okej. Okej, rozumiem.
Stop! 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 Please! Stop!
Ta, ta, ta. Cuatro paquetes de...
Mom, what's in that glass? Water. That's wine.
<gasps> Jesus did it again.
Oh! Oh! Ah, ma te sveglio!
Look, it's Pac-Man. Waka waka.
Pac-Man. Aha, okej, rozumiem.
Oh! Oh! What the hell is wrong with you?
Jeez.
Hey! Hey! Can you shut up?
Mamma, per favore, controlla se c'è il mostro nell'armadio. Te l'ho già detto, non c'è nessun mostro nell'armadio. Ma io l'ho visto! Buonanotte!
O nie, to były te, to są koszmary z dzieciństwa. A, o, karta Uno Reverse.
One more time. If I have 4 apples and I take away 2, how many do I have? 4. I'm gonna ask you one more time. If I have 4 apples and I take away 2, how many do I have? 4.
Mhm. No. Aha, w dzień, okej, rozumiem. Okej, wygrałem. <laughs> Haha, jupi. Ej, what the heck? Okej, widzowie, to chyba będzie na tyle. Proszę na coś takiego mega śmiesznego. 14 minut nie, bo to będzie 30 minut trwać ten film, więc nie. Więc to by było tyle, muszę jeszcze to zmontować. <laughs> Największy koszmar youtubera. Więc nie wiem, czy wam życzyłem wszystkiego dobrego na Sylwester, dużo hajsu, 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 hajsu. No i fajnego nowego roku. I możecie mi napisać tam na dole, jak spędzacie Sylwester, bo ja spędzam samemu. No i tyle. Nara! Z tej strony był Kaczka i jeszcze raz nara.